Witam serdecznie wszystkich użytkowników YouTube. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z serii Fear Extraction Point. Ostatnio nagrywaliśmy pierwszy odcinek i był, no całkiem, całkiem moim zdaniem. A dzisiaj nagrywamy kolejny. No to co? No to chciałem pozdrowić Kordiana i Michała, z którym robiliśmy niektóre filmiki i mam nadzieję jeszcze na dalszą współpracę z nim. No to interwał 2. Ucieczka, zasadzka. Oficer techniczny Fear Chin Sung Fon coś tam została schwytana przez siły wroga. Holiday kieruje się w stronę twojej pozycji. Przedostań się przez pobliskie... Kurwa, nie zdążyłem. Dobra. To zaczynamy. Nie mam dźwięku?
Up here. Up here. You got more of those freaks heading your way.
Nie ma. No.
Get in the building. I'll meet you on the other side.
Dobra, bierzemy to wszystko gówno. Chyba za bardzo ściszyłem efekty dźwiękowe, ale dobra.
Man, you really pissed these guys off.
Trudno. O kurwa. Leży tam jakiś gostek.
It's me. I can't make lunch today. Oh, shit.
Aha, to burza. <laughs> Dobra, idziemy. To przeciwnik? Aaaa! Masz życie. Załatwię was. Jest, to sterowanie w Fearze mnie dobija. Ludzie, myślałem, że ta strzelba jest gorsza, a wcale nie jest taka zła, jak się wydaje.
Ale.
Dobra, idziemy do góry. Oj, czekajcie, gdzieś do mnie strzelają jeszcze. Kurde, gdzie on jest? O ty gnoju. Dobra, to teraz możemy iść do góry. Tutaj też nas czekają frajerzy. No kurde, ile apteczek marnuję. No ja, ludzie, on jeszcze nie zginął. No ja, no i zabito mnie. Dobra, wiem. Cholera jasna. No ja jego i od początku. Dobra, idziemy.
Up here. Up here. You got more of those freaks heading your way.
Bierzemy to wszystko tutaj.
Man, you really pissed these guys off.
Wszystko ładnie i pięknie. Otwieramy drzwiczki, bierzemy to.
It's me. I can't make lunch today.
Zabieramy te apteczki.
Oh, shit.
Dobra. I heada mu! A! Ej, czekajcie chwilę, muszę coś sprawdzić. Rozgrywka. Krew, tak, tak, tak. Średnia trudność. Kurde, a coś naprawdę trudno jest. No kurde, koleś szła do wywój. Znowu mnie zabiją. A kuku! A! Mam cię. O ty Żydzie. Dobra. Chyba już wszyscy. Czekajcie, zbierzemy trochę amunicji. Po tych knurach. Ej, a tam jest apteczka, muszę tam wejść. O, jak dobrze. Czekajcie, mamy lepszą broń? Ile tam amunicji? Dobra, powinno wystarczyć. To co, idziemy dalej. Czekajcie. O kurwa. A, widzieliście, jak go załatwiłem pięknie? Nawet nie dostałem ani razu. Kurde. A za to tutaj przyszli jego koledzy. Kurde, gówno widzę przez to. Dobra, idziemy. Czekajcie, da się tam wejść? W ogóle? Chyba da się. Może tak? Tak. O Jezu, a co ja robię? Przecież tutaj jest zejście na dół. Oj.
Mam nadzieję, że wam się na razie podoba. Mi szczerze tak, tylko cholera trudno jest, wam powiem. Nie wiedziałem, że będzie aż tak trudno. Dobra. O kurde, ale mi wyskoczył frajer. A coś tak myślałem, że mi wyskoczy jakiś pedał. Nie no, znowu Żydy są. O kurwa. Giń, ty pokrako cholerna. Już nie mam amunicji tamtej mojej dobrej broni, którą miałem. Już nawet nie wiem, co to było, ale było dobre. Kurna, ty śmieciarzu, flecie głupi. O cholera, idą. Czekajcie, nie mam innej broni, kurde. To do tej nie mam amunicji nawet. Czekajcie. Wychylę się na niego. O, jak pięknie. Cholera, ty gnoju. Oj, kurna. Ja jego, nie mam już apteczek. Czekajcie, zakampię się na frajera. Albo nie. Takie coś zrobimy. No gin, ty gnoju. No i o to chodziło. Mamy iść tam czy tamtędy? Nie, raczej tam. Tutaj się nawet nie zmieścimy. O kurwa. Co jest? Co jest?
Stay out of my way.
Mamy do tego strzelać. Kurwa. O ja jego. O ja jego. Zginęliśmy, panowie. I znowu musimy tutaj zaczynać. W tym przeklętym miejscu. A, mam cię, gnoju. No ja czekajcie, zamienimy tą broń na tą. Żeśmy od razu mieli więcej amunicji, ponieważ ostatnio mi zaczęło brakować tej amunicji, nie powiem. Masz ty gnoju, a. Czekajcie, szybko przeładuję i idziemy dalej. Jo, gówno widzę, cholera. Giń, gnoju.
Cholera, kurde, ale trudno. A wiecie co? Dobra, sorry, że będziecie uważać mnie za ciotę, ale chyba zmienię poziom trudności, ponieważ ten jest trochę za trudny. Synat jest nadzwyczajna trudność, a ja gram na średniej i płaczę. Mam cię, gnoju. O ty kurde. I tutaj mamy tego schiza.
Stay out of my way.
O kurwa. Nie da się tam przejść? Chyba nie. O kurwa mać. Wzięliście? Sukę jebaną? Cholera.
Can anybody hear me?
Yeah, I can hear you. It's Holiday.
Czekajcie, mam apteczkę, to użyjemy od razu.
How'd you get away?
I'm not Alice Wade.
Find someplace safe. I'm gonna make my way to you.
Czekajcie, zobaczę, ile jeszcze mogę nagrywać. Chyba jeszcze, no jeszcze mam czas.
The replicas are everywhere. They're using the subways.
Huh, took you on a little ride, did they?
Dobra, weźmiemy to. Zamknięte.
You could say that.
Zamknięte. Idziemy dalej. Kurde, nie wiem szczerze, co za bardzo mówić, ponieważ tutaj raczej ciągle strzelamy i tylko szukamy jakichś rzeczy czy coś. Amunicji i coś w tym stylu. Tutaj jest otwarte. Myślałem, że to Alma. Dobra. Czekajcie, pewnie coś mi wyjebie za chwilę. O, co? Coś się przywidziało.
All right.
O kurde.
Both still in one piece. I thought for sure you were dead.
A to mój, o Jezus, jaki jestem pacan.
There's still time for that, I guess. Get in the building. I'll meet you on the other side.
Oj, strzelają do mnie. Masz ty knurze. Czekajcie, mogę przeładować? Nie. Cholera. Tutaj mi wyszedł gnojek, to go zabiję. Aha. O kurwa, ty chuju.
A w tej chwili mi tej amunicji zabrakło, ludzie. Mógł mnie od razu zajomać za chwilę. Dobra. Idziemy. Nie ma cackania się z gnojami. Chodź tu, Żydzie. I już nie żyjesz. Ty też za chwilę nie żyjesz. Pum, pum. A, zginął. Kurna, skąd oni idą? O kurde, ile mam apteczek. Ludzie. Gdzie ja muszę iść teraz? O kurde, ilu ich tu jest? No i jak wszystko ładnie i pięknie. Dobra, jedziemy. Kurwa, co jest? Zamknięte. A może musimy iść do tego naszego towarzysza, co? Albo tutaj.
I'm gonna cut through these buildings. I'll meet you by the south warehouse, half a click from here.
Chyba tutaj. No tutaj. O, ale broń zarąbista jakaś. Gdzie, co? Kurde. Giń, szmaciarzu. Dobra. Kurde, więcej ich tutaj jest. No kurde, jakie muchy namolne, no. Przeładujemy sobie. No już mam przeładowany, dobra. Czekajcie. Kurde, co? Co jest? A tam jest knur. Już po tobie. Dobra, już zginął. Teraz możemy iść spokojnie na górę. Amunicja przyda się. Dobra, idziemy. O kurde, jak dobrze. Zamknięte.
Najpewniej tutaj musimy iść. Moi kochani.
What the hell's happening? Is it everywhere? Is anyone still out there?
Kurwa. O ja jego, ale się go zlękłem.
Anyone but them, I mean.
Ludzie, kurde. Jaki pajac w ogóle. Zabiję cię za to. <laughs> Pewnie masz ze mnie niezłą bekę, że się na takiego gostka przestraszyłem. Dobra, idziemy. Da się tego użyć? Nie.
I'm getting reports from all over the city.
No, zapis.
There's still pockets of Delta Force out there. We're trying to set up an extraction point at a hospital a couple of miles from here.
Chyba trzeba tędy iść.
Auburn Memorial. <sighs> These freaks are everywhere, though.
Apteczka?
I'm not far from there.
Good. You head for the hospital. We'll meet you there.
Dobra. Może tutaj trzeba iść, bo jeszcze nie... Nie, to ściana jest. Nie, no czekajcie, przecież tutaj weszłem z jakiegoś powodu przecież. Tam byłem. Kurde. Aha, ja muszę tędy wyjść pewnie, kucnąć. No ale ze mnie debil. No i kurde. Macie, żeby po głowie, a. Dobra. Gdzie są pozostali? Bo nie wiesz, że jest tylko jeden. Tutaj jest. O kurde. Czekajcie, przeładujemy. I na niego? Kurde, skrył się. Ale mamy za to tego tutaj. Osobnika. A się w tej grze rzucać granaty jakoś? Na pewno. O kurwa. Giń, knurze. Aaaa. O ty kurwa. Dobra, idziemy dalej. Chyba tutaj trzeba iść.
Have you seen them?
Seen who? The replicas?
No.
Kogo misia gogo, a nie.
This is something else.
O kurwa.
What is it then?
Ktoś się zesrał chyba, ktoś miał miesiączkę tutaj, jak widzę.
I'm not sure. Be careful, both of you.
Najpewniej nam jakiś schiz się pojawi tutaj. Ale dobra.
Dziwne, że nic się nie pojawiło. Czekajcie, tutaj się nie da przejść. Dobra, idziemy tutaj. Apteczka. Kurde, już nie możemy mieć więcej. Dobra, to zrobię tak. Co jest, kurwa? Ja jego. Cholera, muszę przed tym uciekać. Gównem. O ja jego, ja chyba to jednak muszę zniszczyć, wiecie? Czekajcie. Da się granata? Da się. Wszystko się da. Kurwa. Dobra, idziemy. To jest zniszczone tutaj. Dobra. Może się przydać ta wieżyczka. Dobra. Teraz nas widzą, więc musimy działać. Kurde! Nie widziałem go. Co się dzieje, ludzie, kurde. A ty tutaj jesteś.
Shit. Looks like you got about 20 of those test tube motherfuckers heading your way.
Czekajcie, mamy apteczkę.
If you got any more tricks up your sleeve, I try them now.
O. Jakaś fajna broń. O ty kurde. Jest ich tutaj więcej? Chyba nie. O kur... Te co to było? Cholera, tutaj są wszyscy. I teraz trzeciego. No i po tobie. Dobra. Zamknięte. Tutaj się da gdzieś przejść. Czekajcie chwilę. Kurwa.
Hold on there, buddy. I'm almost to your position.
No to przyspiesz, gościu, a nie cholera. Oni tutaj zninczują, koledzy. Po fachu. O kurde. Jakie dobra. Tak, tak, wiem, że już... Giń, ćwoku.
Cholera, ludzie, za dużo ich tutaj. Dodatkowo amunicja mi się już prawie skończyła. Czekaj, ty gnoju, muszę cię zabić. Zginął. Kurde, jeszcze jest ktoś, no. Dobra. O, jak fajnie.
I've got you covered from up here.